Tak właściwie to odpowiadamy na propozycję OSP Bartąg, która wymyśliła taką akcję Weź mnie bądź widoczny, polegającą na tym, że odpaski oblaskowe znajdują się przy przejściach dla pieszych, przy tych miejscach, gdzie chodzi bardzo dużo mieszkańców i ludzi. I tak są powieszone, żeby każdy mógł je wziąć, zawiesić sobie na rękę i wieczorową porą nosić, żeby być widocznym na drodze. Bardzo cenna akcja, bo ratująca życie niewątpliwie i odpowiadamy to wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną w Dobrym Mieście, ale i z panem burmistrzem. Znajdujemy się na jednym z przejść dla pieszych na ulicy Warszawskiej, gdzie zostało to przejście zmodernizowane, świeżo oświetlone nową lampą LEDową. Widzimy, jak jest jasno, jak jest w tej chwili bezpieczniej. Przedtem była tutaj, można powiedzieć, ciemnica, nic nie było widać. W związku z tym ta modernizacja oświetlenia przeprowadzana w tej chwili przez pana burmistrza i jego służby, no służy mieszkańcom też do poprawienia bezpieczeństwa. Z tego co wiem, to pan burmistrz złożył wniosek na 100 tysięcy do MSWiA odnośnie właśnie akcji Bezpieczne Przejście, bo w tej chwili jest taka akcja prowadzona przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby właśnie doświetlić jeszcze przejścia dla pieszych na terenie całej gminy. Ja jako starosta i moje zarządzanie kryzysowe też złożyło taki wniosek na doświetlenie i wzmocnienie, poprawienie bezpieczeństwa na 4 przejściach dla pieszych na terenie powiatu olsztyńskiego. Można uzyskać 100 tysięcy złotych. Mam nadzieję, że nasze wnioski zostaną pozytywnie ocenione i otrzymamy takie dotacje, żebyśmy mogli poprawić bezpieczeństwo. Ale patrząc na tą akcję odblaskową, chciałem podziękować bardzo serdecznie i strażakom ochotnikom, jak również burmistrzowi Dobrego Miasta, jak również zespołowi szkół w Dobrym Mieście, panu dyrektorowi Wonia, który też nam ufundował te odpaski odblaskowe, jak i Komendzie Miejskiej Policji, panu komendantowi Zabłuskiemu i pani komisarz Bernadecie, za to, że też nam użyczyła tych odblasków. Zarządzaniu kryzysowym Starostwa Powiatowego. Strażacy ochotnicy mogli skorzystać z tego, żeby właśnie zaopatrzyć się w opaski odblaskowe w zarządzaniu kryzysowym Starostwa Powiatowego i na terenie całego powiatu taką akcję przeprowadzić. Chętnie skorzystali. Dzisiaj rozwiesiliśmy ponad 300 takich opasek odblaskowych. Mam nadzieję, że mieszkańcom Dobrego Miasta to przypadnie na sercu i jutro czy dzisiaj jeszcze będąc tutaj będą brali. Biorąc pod uwagę to, żeśmy przeszli całe miasto, bardzo chętnie mieszkańcy i z uśmiechem brali te opaski odblaskowe, także mam nadzieję, że ta akcja się spodoba. Ja serdecznie dziękuję druhom z OSP Bartąg, którzy wymyślili tą akcję, bo cenna, warto ją wspomagać, dlatego tutaj dzisiaj w Dobrym Mieście robimy tą akcję Bądź widoczny, weź mnie.
Bardzo piękna akcja. Dziękuję strażakom, dziękuję panu staroście za to, że mogliśmy się przejść po mieście, przyobserwować, jak miasto jest oświetlone, przejścia dla pieszych, jak są oświetlone. Oczywiście akcja jest przepiękna, chwalebna, bo każde życie jest najcenniejszym darem, jak to mówimy już do znudzenia od Boga i w związku z tym Warte są to małe pieniądze wyłożone na te reklamówki, ale jednak mieszkańcy bardzo serdecznie podchodzili do tej akcji i odbierali właśnie te symboliczne świetliki, że tak powiem. A przy okazji mogliście Państwo zobaczyć i pan redaktor nagrać, jak wyglądają nasze przejścia dla pieszych. Niektóre wymagają rzeczywiście takiej ingerencji, niektóre już są pięknie doświetlone, także no, wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę czasu i ogarniemy całe miasto takim bezpiecznym systemem doświetlenia i będziemy zastanawiać się później, co dalej z tym oświetleniem miejskim, ale przejścia dla pieszych trzeba uznać, że wychodzą nam i w niedługim czasie załatwimy ten problem.